Oskar Kryszak, najlepszy piłkarz Unii Gniewkowo dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w plebiscycie gniewkowo kropka e u. Oskar, jak oceniasz decyzję jedenastoosobowej kapituły? Prawidłowa czy skandaliczna?
Czy skandaliczna, to nie mnie to oceniać. Bardzo się cieszę z tego wyboru. Jestem bardzo zaskoczony. Jeśli taki był wybór, no to, no to fajnie. Ten rok był dla mnie, myślę, że udany. Zawsze może być lepiej.
No tak dosyć skromnie tutaj, Oskar. dwadzieścia bodajże osiem meczów, dwadzieścia dziewięć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. osiem goli to jak na zawodnika odpowiedzialnego głównie za to, żeby Unia tych goli nie traciła. Wynik to chyba trochę nawet więcej niż niezły.
No w, tej, w tym wyborze też pomogło to, w cudzysłowie, że część najlepszych zawodników była kontuzjowana przy, w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wolałbym, żeby byli na boisku i pomogli, pomogli nam w zdobywaniu jeszcze lepszych rezultatów i czekam, <laughs> czekam na nich w następnej rundzie. Mam na myśli między innymi Piotra Kaźmierskiego, Radka Kłosowskiego czy Łukasza Cięgoturę. Co do, co do statystyk, no myślę, że pomogły też stałe fragmenty gry, gdzie, gdzie wykonywałem je w, i w poprzednim sezonie, i, i w tym, tak?
Mhm. Oskar, ja ciebie do głosowania w kapitule nie zaprosiłem, ale teraz chętnie poznam twoją piątkę najlepszych piłkarzy Unii w klasyfikacji za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, tak od, od, od pierwszego do piątego, tak jak głosowali tutaj nasi członkowie kapituły.
Tak jak wcześniej wspomniałem, nie mogę ująć tutaj zawodników kontuzjowanych, niestety, więc podam takie moje typy, które w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, którzy zawodnicy grali najwięcej minut, no i uwydatnili się do, do dobrych wyników. Myślę, że wiodącą postacią i bez jego bramek nie bylibyśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, nie zdobylibyśmy tylu punktów. Jest to oczywiście Kamil Fajkowski, bardzo dobry zawodnik, jeden z najlepszych napastników w czwartej lidze. Na drugim miejscu Janek Olach. Też jeśli ma swój dzień, to, to jest nie do zatrzymania. Też miał dobre liczby w poprzednim roku. Na trzecim miejscu, na trzecim miejscu kogo bym dał?
Kacper Włodarczyk, Sławek Piechocki.
O właśnie, Kacper Włodarczyk na pewno. Urósł przy mnie, myślę, okrzepł i stał się bardzo solidnym obrońcą w tej czwartej lidze. Jeśli, jeśli zdrowie mu dopisze i będzie tak samo solidnie trenował, jak trenuje, bo to jest tytan treningu, to będziemy mieli z niego pociechę na wiele, wiele lat. Czwarte i piąte miejsce. Czwarte miejsce Daniel Majer, to jest taka nagroda na wyrost ode mnie dla niego. Chciałbym, żeby, żeby nadal tak trenował, tak solidnie, słuchał starszych zawodników i będziemy mieli też z niego pożytek. I piąte miejsce, zamiejscowy chłopak Sławek Piechocki, już trochę nasz.
No to już trochę nasz.
Chcielibyśmy, żeby, żeby taki, takich Sławków właśnie Unia pozyskiwała jak najwięcej, bo tak naprawdę Sławek przyjął się do nas kapitalnie, jest już częścią tej drużyny i przyjemność z nim grać.
Oskar, co czeka Unię Gniewkowo wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego już roku? No nie ma co ukrywać, Unia jest zespołem, który walczy o utrzymanie w tym momencie. Raczej tam w górę nie ma co za, za odważnie spoglądać, trzeba się martwić o to, co jest za nami, za plecami.
Myślę, że tak, będzie to bardzo ciężka runda. Zespoły, które są za nami, zbroją się na wiosnę. My bazujemy, tak jak to <laughs> bywało w poprzednich latach, na, na naszej gminie, na wychowankach. Wzmocnieniami są zawodnicy, którzy wracają po kontuzjach. Mam nadzieję, że poprzez te treningi, które będziemy mieli w styczniu i w lutym, będziemy solidnie trenować i mam nadzieję, że, że to wystarczy, żeby, żeby tą czwartą ligę w Gniewkowie uratować.
To już na zakończenie, czego życzymy kibicom Unii Gniewkowo na ten nowy już dwa tysiące dwudziesty drugi rok?
No, jesteśmy na stadionie, widzę, że prace chyba się już skończyły lub kończą, więc dach już mają nad głowami. No, ale przede wszystkim mam nadzieję, że będziemy zdobywać dużo punktów i spowodujemy uśmiechy na twarzach kibiców. A ja chciałbym podziękować kibicom, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku byli zawsze z nami, zarówno w meczach u siebie, jak i na wyjazdach. Czuliśmy to wsparcie. Mam nadzieję, że tak pozostanie i nie zawiedziemy ich.
Szanowni Państwo, trzymamy kciuki za Unię Gniewkowo, a z nami był Oskar Kryszak, najlepszy piłkarz Unii Gniewkowo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.